Mocne słowa szefa Ferrari o kierowcach. Ekipa Racing Bulls tłumaczy się z zachowania swojego pracownika, a Tymek Kucharczyk zaczyna fantastyczny weekend w Makau. Między innymi o tym opowiem w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy. Partnerem odcinka jest porównywarka ubezpieczeń Mubi.pl, oficjalny sponsor Tymka Kucharczyka. To nie jest tydzień wyścigowy z Formułą 1, ale dużo ścigania będzie w ten weekend i o tym za chwilę Wam powiem. Dużo w ogóle dzisiaj ciekawych informacji, mam wrażenie, przygotowałem, tak sam siebie na początek pochwalę. Przy okazji zapraszam Was na mojego Discorda. Jeśli korzystacie z tej formy kontaktu z innymi ludźmi, to mój Discord cały czas prężnie działa i dziękuję tej społeczności, która cały czas go przy życiu utrzymuje, choć niestety ja tam zaglądam wyjątkowo rzadko, ale staram się, jak mogę, to zaglądam. Zapraszam też na mojego Patronite'a. Dla patronów od każdego progu jest dostępna wersja audio tego programu, tego ósmego biegu. I też, słuchajcie, jest spotkanie przy okazji kwalifikacji do Grand Prix Abu Zabi z patronami. Jeśli macie ochotę jeszcze na ostatnią chwilę się załapać, to też jest tam jeden z progów, który to umożliwia. A ja newsy ze świata Formuły 1 zaczynam od ekipy Audi, bo przypomnę, w przyszłym roku będziemy mieli zamiast Saubera już oficjalnie ekipę Audi w Formule 1. No i właśnie Audi pokazało koncept barw, jakie mają mieć w przyszłym sezonie na swoim samochodzie. To nie jest jeszcze gotowe oczywiście malowanie na przyszły sezon, ale taka wskazówka, jakich kolorów będą używać, wokół czego będą się kręcić. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Jak wiecie, jeśli oglądacie ósmy bieg dosyć regularnie, ja nie jestem jakimś wielkim estetą, ale akurat to połączenie barw bardzo mi się podoba. Mam wrażenie, że jest takie, nie wiem, oldschoolowe, trochę mi przypomina jakieś takie, nie wiem, lata 90., 80., nie wiem, może to jest zupełnie zły <laughs> kierunek, ale tak mi się to kojarzy i podobają mi się te barwy. No i to jest właśnie taka zajawka tego, co może być w przyszłym sezonie, nie tylko na ich samochodzie, ale też na wszystkich rzeczach związanych z zespołem wyścigowym, czyli na przykład na, nie wiem, motorhomie, w garażu, na ubraniach tej ekipy. No i przy okazji pokazania tych barw na tym bardzo koncepcyjnym samochodzie. To nie ma co się przyglądać temu, jak ten bolid wygląda, bo oczywiście nic nie zdradzą, jakie mają pomysły na przyszły sezon. To mniej więcej chodziło o to, żeby to jakkolwiek się zgadzało z tym, co może być w przyszłym sezonie. No i przy okazji właśnie tej prezentacji wypowiedzieli się najważniejsi ludzie w Audi i mówili o swoich celach w Formule 1 i ten cel jest jasny. Chcą walczyć o zwycięstwa i te zwycięstwa, zdaniem Mattii Binotto, mogą przyjść znaczy inaczej, walka o tytuł chcą, by przyszła w sezonie 2030. Walka o pojedyncze zwycięstwo oczywiście może przyjść wcześniej, ale zdaniem Mattii Binotto Ta walka o tytuł realna może być w sezonie 2030. Taki jest cel ekipy Audi. Dużo ścigania, kochani, czeka nas w ten weekend, bo przed nami jeden z takich ikonicznych weekendów wyścigowych, bo przed nami Grand Prix Macau. Słynny tor uliczny, tor bardzo wymagający i tor, który przez lata przyciągał największe nazwiska w tym sporcie. Robert Kubica dwukrotnie tam startował, osiągał zresztą fantastyczne wyniki, bo był dwukrotnie drugi. Verstappen, Hamilton, Rosberg, Norris, Leclerc, wszyscy próbowali z tych kierowców tam wygrać. Akurat z tej wymienionej grupy nikomu się to nie udało. Wygrywał tam Senna, choćby wygrywał tam Schumacher. No naprawdę, to jest taka wisienka na torcie dla młodych zawodników, no bo to głównie o młodych zawodników, jeśli chodzi o starty w bolidach, tam chodzi. Kierowcy ścigają się tam samochodami formuły regionalnej. Wcześniej to były samochody F3, teraz to są bolidy formuły regionalnej. No i w tym sezonie mamy tam Tymka Kucharczyka, który będzie drugim Polakiem po Kubicy, który tam się pojawi w bolidach po 20 latach. Mamy znowu tam Polaka. No i to jest bardzo duże wyzwanie, nie ma co ukrywać. Tymek startuje w nowym dla siebie samochodzie. Czasu na przygotowanie tam nie ma zbyt dużo, plus to przygotowanie polega na jeżdżeniu bardzo wąskim torem pomiędzy bandami. No i to jest też tor, na którym dochodziło w przyszłości do potężnych dzwonów. Tutaj macie na przykład dzwon Sophie Flörsch, która na szczęście wyszła z tego cało i dalej w wyścigach startuje. No i co, no dużo losowości też w ten weekend, dużo czerwonych flag, dużo żółtych flag, dużo różnych sytuacji i takie sytuacje też mieliśmy w pierwszej sesji kwalifikacyjnej. W samej końcówce Tymek był na swoim szybkim kółku, ostatecznie musiał w jednym sektorze mocno zwolnić, bo tam żółte flagi wywieszone i to kółko nie było dokończone w takim solidnym tempie. Tymek ostatecznie na 14. miejscu w pierwszych kwalifikacjach, ale spokojnie, będą jeszcze w piątek drugie kwalifikacje, w sobotę wyścig kwalifikacyjny i w niedzielę dopiero jest wyścig główny. Jak to oglądać? W sobotę wyścig kwalifikacyjny możecie oglądać m.in. na antenie Motowizji, ale też na YouTubie o 9:15 ten wyścig kwalifikacyjny, a w niedzielę główny wyścig o godzinie 8:30 startuje. Duże wyróżnienie, trzymamy kciuki za Tymka i wspieramy go wspólnie, także wybierając polisę na Mubi. I przypominam o linku w opisie tego filmu. Jeśli właśnie kupicie polisę na swoje auto poprzez ten link w opisie, to dodatkowo otrzymacie 100 zł prosto na swoje konto. Zerknijcie na ten link, szczegóły macie w opisie tego filmu. Trzymamy kciuki bardzo mocno za Tymka i trzymamy też kciuki za zawodników, którzy startują w ostatnim weekendzie serii Euro Cup 3. Łukasz Sztuka to tata Kacpra Sztuki, a Kacper Sztuka jedzie w ten weekend i walczy o wicemistrzostwo. Maciek Gładysz też w tych ostatnich wyścigach tego sezonu startuje, więc trzymamy kciuki i chyba też relacje na Motowizji zresztą będą. Dużo się będzie w ten weekend działo naprawdę.
Toto Wolff natomiast chce pozbyć się części swoich udziałów w ekipie Mercedesa. Przypomnę tylko, że w tym momencie, jeśli chodzi o kwestie własnościowe tej ekipy, to 33% udziałów ma Mercedes jako korporacja, 33% ma taki gigant chemiczny firma Ineos i 33% ma Toto Wolff. Tam ta reszta należy, chyba to jest jakieś takie akcje pracownicze, coś takiego. No i Toto Wolff ponoć chce sprzedać część swoich akcji w okolicach 5% tych akcji chce sprzedać, a ekipa Mercedesa, to ciekawostka, wyceniana jest na rekordowe 6 miliardów dolarów w tym momencie. Solidna wycena, więc chyba, jeśli się nie mylę, 5% z tego to będzie 300 milionów dolarów, coś takiego, takie okolice. Nie wiem, dlaczego to sprzedaje, jakie są jego plany. Ma syna, który startuje w kartingu, więc zdecydowanie <laughs> gotówka się przyda, ale nie wiem, czy to o to chodzi. No a myślę, że zainteresowani się znajdą, bo Mercedes jako zespół przynosi po prostu zyski. W 2024 roku ten zysk netto Mercedesa wyniósł 160 milionów dolarów, więc całkiem przyzwoicie. A teraz zaglądamy do ogródka Ferrari, bo tam mały spór, znaczy może nie spór, to jest złe słowo. Mocne słowa, o tak to po prostu nazwijmy. Mocne słowa z ust samego szefa Ferrari. Ale nie chodzi o Freda Vasseura, tylko o prezydenta Ferrari, o Johna Elkanna, o najważniejszego człowieka w tej firmie, po prostu. No i tenże John Elkann <laughs> po wyścigu w Brazylii, znaczy wypowiadał się akurat przy okazji wyścigu w Bahrajnie, gdzie Ferrari zdobyło mistrzostwo w wyścigach długodystansowych, ale ten temat zostawmy. John Elkann powiedział o Formule 1, że Brazylia była ogromnym rozczarowaniem. Nasi mechanicy wykonują świetną robotę, zapewniają pit stopy na poziomie mistrzowskim. Patrząc na naszych inżynierów, nie ma wątpliwości, samochód się poprawił, ale jeśli spojrzymy na resztę, to nie jest to ten sam poziom, mówi John Elkann i dodaje jeszcze, żeby było ciekawiej, mamy kierowców, którzy powinni skupić się na jeździe, a nie na mówieniu. Znaczy, to najlepiej to przetłumaczyć, mamy kierowców, którzy powinni skupić się na jeździe, a mniej mówić. O tak to powinno wybrzmieć. Przed nami wciąż ważne wyścigi, wcale nie jest niemożliwe, by zająć drugie miejsce. I teraz, wiecie, no jasne, rozumiem Johna Elkanna, że może być trochę niezadowolony z tego, że Ferrari spadło na czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej konstruktorów, choć akurat w ten miniony weekend trochę pecha było, nie ma co ukrywać. Podejrzewam, że bardziej chodzi mu jednak o Lewisa Hamiltona, którego zresztą sam chciał zatrudnić. No i to Hamilton dużo mówi o tym, jak na razie kiepsko się czuje w tej ekipie, ale nie krytykuje zespołu, tylko mówi, że on sam po prostu nie jest w stanie na razie się odnaleźć dobrego tempa. Zespół krytykuje też czasami Charles Leclerc i mówi, że po prostu stoimy w miejscu, nie poprawiamy samochodu. No, ale to jest prawda. I trochę John Elkann jednak przesadza z tym, że samochód się poprawił. No, Czy jest to samochód, który można wygrywać wyścigi w Formule 1 w tym sezonie? No nie, więc nie przesadzajmy. Nie wiem, po co taka wypowiedź w tym momencie, czy to jest jakiś sposób na korporacyjny sposób na mobilizację zawodników siedmiokrotnego mistrza świata i Charlesa Leclerca, który jest wspaniałym dzieckiem Ferrari. Dziwne to trochę, myślę, że mógł się wstrzymać z tą wypowiedzią, choćby, nie wiem, do końca sezonu, usiąść sobie z Hamiltonem, usiąść sobie z Leclerciem, po prostu pogadać, ale to Ferrari, nie zrozumiemy tego. No i jeszcze ciekawa była <laughs> sytuacja, bo Sky Sports na swoim Instagramie wrzuciło post z tym cytatem, że kierowcy powinni skupić się na jeździe i mniej, a nie na mówieniu. I skomentował to Jenson Button, który <laughs> napisał, że może John powinien dać tego przykład. Czyli dosyć też takie mocne uderzenie, mocna szpileczka w stronę Elkanna ze strony Jensona Buttona. Trzy wyścigi do końca sezonu. Może jeszcze John Elkann będzie miał jakieś powody do świętowania w końcówce tego sezonu. I na koniec jeszcze słowo o chyba trochę jednak burze w szklance wody. O co chodzi? O sytuację po Grand Prix w Brazylii. Zaczęło krążyć po sieci takie wideo, które pokazuje, że w trakcie dekoracji Lando Norrisa jeden z członków ekipy Racing Bulls, no i właśnie, tu opinie są podzielone, bo niektórzy twierdzą, że to, że pokazywał kciuki skierowane w dół i ewidentnie kierował się w stronę kibiców, to niektórzy twierdzą, że to było nawoływanie tych fanów do tego, żeby jeszcze bardziej na Norrisa buczeli, a niektórzy twierdzą, że wręcz przeciwnie, że on właśnie chciał pokazać, że nie, źle robicie i dlatego pokazywał im te kciuki w dół. Nie wiem, co miał na myśli, ale ekipa Racing Bulls wystosowała oświadczenie w tej sprawie i chyba jednak uznali wewnętrznie, że no, chyba chodziło mu o coś niezbyt takiego, no nazwijmy to sportowego, no, czyli jednak nawoływał do tego, żeby trochę to buczenie było może głośniejsze. Napisali w tym oświadczeniu w Racing Bulls, że nie podzielamy takich wartości i że sprawa została rozwiązana wewnętrznie. I nie wiem, co wy o tym myślicie, czy to jest właśnie takie skandaliczne zachowanie, nie powinno do takiego zachowania dochodzić, no czy raczej właśnie trochę już przesadzamy i to po prostu taka właśnie burza w szklance wody. Dajcie znać, a w ten weekend oglądajcie. Dajcie znać, a w weekend skupcie się na oglądaniu wyścigów naszych juniorów. Sporo się będzie działo. Wrócimy sobie do tego w poniedziałkowym ósmym biegu, bo oczywiście w poniedziałek się tu spotykamy. Dobrego weekendu Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć, cześć, do zobaczenia.